Witam was w kolejnym odcinku z gry Kariera Lewandowskiego. Gramy Lewandowskim i na razie wam powiem, że całkiem spoko się zapowiada. A co dalej wyjdzie, to już się okaże. O, no, gitara. O, trochę więcej kasy dostałem. No, dobra. Też kupimy. siedemdziesiąt tysięcy. E, to tanio w miarę. Się opłaca wszystko. Jeżeli tak samo mają piłkarze jak ja, to jest zajebiście, kurwa. Za jeden mecz milion euro. To zajebiście, kurwa. Bez kitu. Za szybko to jeździ. Ale mi to się podoba, kurwa. Bez kitu. Tuning robimy swój i gitara.
Dobra, i teraz decyzja. Dobra, na razie chuj tam. Co to jest trening? A nie, mi niepotrzebne treningi. Ja, se, ja się rozwijam kurwa na tym, na meczu. Dobra, zobaczę, a właśnie konfigurację zobaczmy. Jak to kurwa działa. Zapisz grę. No. Jaki poziom trudności? Zawodowiec, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zawodowiec, kurwa. Ja taki dobry jestem? Haja. <laughs> Beka, kurwa, taki dobry jestem, gościu. A dobra, ja się nie odzywam jak tak. Dobra, jedziemy dalej. Nie, nie, nie wychodzę, nie wychodzę, nie, nie, nie. Osobowość, no. Nic tu nie mogę chyba zrobić, dobra. Dobra, to idziemy na kolejny mecz. Faza grupowa, Puchar Mistrzów. O, o kurwa. A dobra, jedziemy, no. Lewandowski, mi się podoba Lewandowski, kurwa. Bez kitu.
Chyba wszyscy czują ulgę, że sagę transferową mamy już za sobą. Dziś wreszcie debiutuje na boisku. Ciekawe, jak się spisze. Halo, witamy serdecznie i zapraszamy na spotkanie, które tutaj się wkrótce rozpocznie. Choć pogoda nie dopisuje. Leje, proszę Państwa, leje jak z cebra. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To drugie starcie grupowe w turnieju rozgrywanym podczas przygotowań do sezonu. R B Lipsk zmierzy się z Barceloną.
Obie drużyny zamierzają zgarnąć dzisiaj trzy punkty, żeby zagrać w fazie pucharowej. To wciąż tylko turniej przedsezonowy, bez większego znaczenia, ale ci piłkarze na pewno wolą trenować w meczach z dobrymi rywalami niż ciągle tłuc gierki wewnętrzne między sobą.
A ja. Dobra, zaczynamy, nie ma co się rozdrabniać. J podanie, K strzał. J, J, K podanie, J strzał, dobra.
Rozpoczyna Barcelona. Przed nami, miejmy nadzieję, widowisko w rozmiarze X X L.
O kurwa, nie przebiję się. Podaj do tyłu, do tyłu.
Teraz Ansu Fati. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej.
Kurwa.
Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W defensywie Sergi Roberto wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach.
Dobiegniesz, dobiegniesz, dobiegniesz.
Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Se poradzicie raczej, mi się wydaje.
Wrzuca piłkę przed bramkę.
Ja pierdolę.
Wpadło! Trochę szczęśliwie, po rykoszecie, ale wpadło.
Jak on to zajebał? Dobra, trzeba się za robotę teraz wziąć.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Za robotę trzeba się wziąć teraz. No, do mnie, do mnie. Kurwa, znowu nie przybiję.
Przerwał atak rywali.
Ja pierdolę, jak ciężko jest. Ja się osobiście spróbuję przebić.
Mocno atakują rywale, musi uważać.
Dobra. Pod bramkę wszyscy, pod bramkę, ja ich zatrzymam. Pod bramkę wszyscy, pod bramkę.
Z piłką Robert Lewandowski. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Uwaga, za chwilę może być remis.
A, prawie.
I zatrzymał to ładnie.
Głęboka ta centra z narożnika. Ale zagrożenie wciąż jest duże.
Podaj tam, podaj mi, podaj mi.
Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze.
Wolę kurwa, a myślałem, że jebnie gola. Myślałem, że gola jebnie.
Barcelona mogła już cieszyć się remisem, ale niestety na drodze stanął im dobrze dysponowany bramkarz rywali. Niesamowita interwencja w tej sytuacji.
Ja pierdolę, ale zjebałem.
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Bierzcie go, bierzcie go, bierzcie go, bierzcie go.
Pore zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja.
No kurwa! Jaka to jest pizda jebana wredna.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyk, a jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. I znów wznowią z rogu boiska.
Dobra.
Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Ale był czujny, brawo!
Podaj, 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 podaj. Z tyłu jestem, z tyłu.
Ferland Mendy.
Bokiem, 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 bokiem. No odsuń się, chuju głupi.
Mendy.
Jak?
Udane wejście w przeciwnika.
Ja pierdolę, jak on mnie ściął. Ja go zaraz zdejmę, poczekajcie.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu.
Mówiłem.
Były widok.